Takiego balu dawno nie widzieliśmy. A co najlepsze, gdyby tylko lokal był większy, to na imprezie bawiłoby się jeszcze więcej osób. Za nami zorganizowana przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Krośnie Odrzańskim zabawa integracyjna pod hasłem Poznajmy się w ramach obchodów 26. Lubuskiego Tygodnia Seniora.
Cieszymy się, że nasza inicjatywa cieszyła się tak bardzo dużym zainteresowaniem. Niestety w związku z tym dużym zainteresowaniem i ograniczonymi możliwościami lokalowymi nie każdemu udało się zapisać. Niemniej jednak cieszymy się, że Państwo jesteście tutaj.
To pierwsze tego rodzaju wydarzenie organizowane przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Krośnie Odrzańskim i już na samym starcie imprezy wśród uczestników było słychać głosy, że takie spotkania powinny być organizowane częściej niż raz na rok. Tegoroczna impreza objęta była patronatem burmistrza Krosna Odrzańskiego.
Bardzo się cieszę, że jest tak duże zainteresowanie i musimy pomyśleć, żeby za rok troszkę... O, częściej! Ważny postulat. Dzisiaj będzie okazja, żeby o tym porozmawiać.
Sporo się dzieje, Państwo też chętnie w tym uczestniczą, z czego się bardzo cieszymy. Życzę wszystkim Państwa z okazji Święta Seniora wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim dużo zdrowia. Dużo zdrowia, pogody ducha i dużo siły.
To jedno z wielu wydarzeń, które w ostatnim czasie organizuje Ośrodek Pomocy Społecznej. Już wkrótce, bo od listopada w każdy pierwszy i czwarty poniedziałek miesiąca spotkania pod hasłem Porozmawiajmy przy kawie.